No, pamiętając nas w scenie w lesie, kiedy wysiadła bateria, to ja wiem chyba to.
Chyba nikt. Chyba nikt. Ja na wstępie chciałam jeszcze dodać, że po kręceniu tych scen w głębi lasu w środku nocy w życiu bym tam nie poszła, bo tam jest strasznie ciemno i strasznie w ogóle.
I chyba nikt by nie miał.
Ale wyobraźnia działa, nie? Nikt by nie miał tych baterii.
Nikt by nie miał baterii, tak, a najlepiej byśmy tam nie poszli w ogóle.
<laughs>
Namawiam do tego Wiktorię, bo nie umiem.
Ja też powiedziałabym, że ja.
No.
No, ja się zabieram za ognisko.
A ja w razie czego zagaszenie.
Nasz kolega z planu.
Nasz kolega z planu Artur, natomiast Wiktoria pierwsza by zauważyła, że pełno tam piachu i liści.
Haha, tak. A ty byś się cykał pewnie.
Ja bym wam mówił, że to jest nierozważne po prostu.
Przypuszczam, że mogłoby tak być. Ja bym pewnie chciała spróbować przejechać się tym samochodem.
Skąd to wiemy? Nie wiem.
Nie wiem. 999, 998 i 997 znam, ale tych takich goprowskich czy ten, nie. Ja bym zrobiła...
Mój numer... No, słucham. Ja chciałem tylko powiedzieć, że mój numer alarmowy to jest numer do mojej mamy i go znam, ale nie będę tu podawał. Natomiast tak, to byłby kolejny w kolejności.
Do Agnieszki. No nie wiem, ona taka jest.
A ja do...
Ty do Grzegorza?
Zdecydowanie, no tak. No.
No to byśmy wykręcili do obojga.
No, dokładnie. Przyszliby, byśmy byli we czwórkę, byłoby raźniej, pomogliby gasić to ognisko, które rozpaliłaś. Albo kierować samochodem, bo ja na przykład nie umiem, tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy ty... Nie, no, ty pewnie jeździsz, prawda?
Błagam, powiedz, że tobie, Hubert.
Tak!
A nie, przepraszam, ja mam patent żeglarski, ja wszystko to umiem.
Się zawahałaś, <laughs> dlaczego? No to tak, to żeglarz w takim razie bierze kompas, a ja po prostu uważam, żeby się nie potykała.
<laughs> Ale nie wiem, czy coś by z tego wyszło.
Jeśli nie dostałem w paczce gadżetów od Netflixa, to pewnie nie mam takich gadżetów.
Nie, nie mamy powerbanka. Ładujemy się od drzew. Ja? Nie wiem, ale ogólnie to my chyba jesteśmy tacy oboje spokojni, a na planie na nas mówili, że jesteśmy takie grzeczne dzieciaki i że jesteśmy bardzo kulturalni, więc chyba tak na zewnątrz, no nie wiem, ty byś panikował?
Nie. Znaczy nie, serio, mam wrażenie, żebyśmy oboje byli tacy dosyć spokojni i tacy nie na zasadzie, a jestem w lesie, tylko o, jesteśmy w lesie.
Nie no, jakoś to tak, jakoś to będzie.
Znaczy, ja bym próbował na pewno, ale za jakość nie ręczę.
Nie, nie. Tak, ja też myślę, że Hubert bardziej by zaczął rozładowywać napięcie swoim poczuciem humoru. Albo byśmy zaczęli śpiewać Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły i by się samo rozładowało.
Śpiewać.
No, <laughs> śpiewać, tak.
Ubieramy się.
<laughs> Hubert, chyba ty.
Można to wyciąć? <laughs>
Chyba ty. Nie, ale... Nie, no uciekamy. Uciekam, uciekam i...
Tak.
Mogłoby być tak, że Hubert mówi biegnij, biegnij, ja tu będę na tyłach i nagle znika i dobiegam sama.
Tak, i w momencie, kiedy widzę, że już ona odbiegła, to ja też odbiegam po prostu. No przecież ja bym nie mógł odbiec, bo ja bym musiał zostać ugasić ognisko jeszcze i dopiero potem byśmy mogli odbiec. Więc Wiktoria odbiega, ja szybko dogaszam i wtedy też odbiegam. Już mamy to.